Witam serdecznie. Dzisiaj bezpieczniki z rozdzielni, którą naprawiałem. Bezpieczniki wsadziłem nowe, to są stare, zużyte, dwudziestoletnie. Część z nich nie jest sprawna, ale zajmę się tylko tymi rozłącznikami. Tutaj w rozłącznikach od razu widać, że jest y, czysta miedź na tych stykach. Y, dlatego chcę zobaczyć, ile tutaj tej miedzi. Im starszy rozłącznik, tym jest y, więcej miedzianych elementów. No dzisiaj jest to trochę inaczej robione. Są przeważnie elementy pomiedziowane, pocynowane. Nawet y, całe takie styki y, to jest mosiądz, nawet nie, y, nie miedziane elementy, tylko mosiężne. Przewody z tej rozdzielni. Nie ma z nich, nie ma tutaj dużo tych przewodów, same takie były mostki, drut chyba szóstka. Także no sama, sama w sobie miedź jest ciężka i tutaj to też tym się zajmę. To na półkę uzbiera mi się trzydzieści sztuk, koło dwudziestu, trzydziestu, to wtedy mm, albo zrobię jeden film, albo komuś sprezentuję yy, całe bezpieczniki do rozbiórki, bo już wiem, jak to się rozbiera. Także to na półkę. Yy, co jeszcze? To może nie na dzisiaj. Dyski twarde, transformator, wirnik i telefon Samsunga. Tutaj w sumie no nic nie, nie odzyskam, jedynie tu jest yy, aluminiowa blaszka. Ciekawe, ile tutaj blaszki jest, jaka waga jest yy, z tego telefonu. Zastanawiały mnie tutaj te złote styki. Płytkę może zostawię, obudowę wyrzucę, tą blaszkę wyciągnę, ale to chyba nie na teraz. Na teraz zajmuję się tymi rzeczami tutaj, czyli dławiki, te mostki, te przewody i rozłączniki. Dobra, przyspieszam film. Finał oczywiście na końcu. A może wcześniej jeszcze zważę.
Zważę, ile to, jaka to jest waga. Nie wiem, czy będziecie dobrze widzieć. Tak może będzie lepiej. trzysta siedemdziesiąt sześć gram. Zobaczymy, ile tutaj będzie miedzi. trzysta siedemdziesiąt sześć gram. Także pierwsze to roz, rozbiorę, położę na wadze. Zabieram się do pracy. Zobaczcie, jak fajnie się rozbiera ten rozłącznik. Zero, zero śrubek. Podważam tutaj, tu jest taka sprężynka dookoła. Podważam tutaj tą sprężynkę. Pokażę wam jeszcze raz może, jak ten rozłącznik wygląda starego typu. Może ktoś będzie miał podobny. Tu jest włącz, tu jest wyłącz. Podważam go tutaj śrubokrętem. Sprężynka wypada do góry. Z jednej strony. Z drugiej strony podobnie, śrubokręt. Dobra. Czy to jest druga sprężynka jeszcze? Nie, tu już nie powinno być sprężynki żadnej. O, i zobaczcie, on się normalnie tutaj rozchodzi. Tu są styki te, co są na górze, a tu są styki te, które są na dole. I teraz zobaczcie, może tak pokażę w ten sposób. Tu bym musiał wyciągnąć tą sprężynkę. Ta sprężynka jest stalowa. Jest stalowa, ona jest tak pomiedziowana. Myślałem, że to, to jest jakiś inny materiał, ale normalnie magnes się tego łapie, tą sprężynkę. I teraz tak, są styki, zobaczcie. I już jest wszystko. Wszystkie styki już są na dole, bez odkręcania, bez kombinacji. Jak to dawniej było proste, wszystko zrobione. I to, i to jeszcze było sprawne, nie było takie aż yy, mocno zmęczone, że tak powiem.
I czysta miedź. I nawet, i nawet te styki prawdopodobnie są yy, srebrne albo posrebrzane. Te tutaj same końcóweczki. To wam pokażę może. O, tu w tym miejscu. Nie wiem, czy to dobrze będzie widać, ale tak to wygląda. Dobra, ile tego miedzi, ile tej miedzi będzie? siedemdziesiąt gram. Z dwóch takich rozłączników. No, także wynik niezły. Dobra, rozbieram wszystko i później finałowo wam, wam pokażę, yy, ile miedzi. Tu oczywiście są yy, stalowe rzeczy, tak? Także to nie będę ważyć, tylko od razu do pojemnika. Interesuje mnie tylko miedź.
No i tutaj już mam finał, wszystkie dławiki rozebrane. Z rozłącznika siedemdziesiąt gram. O, zapomniałem jeszcze tych mostków, tych drutów. To są szóstki. Ale niewiele tego jest, także to może za chwilkę rozbiorę. Tylko zastanawiam się, co z tymi stykami, czy to jest czysta miedź, czy to jakoś inaczej, czy to nie sort policzą. Ale rzucę to tutaj, gdzie są, gdzie są druty, czyli czysta miedź z drutów, z takich, z takich na przykład przewodów. Dobra, teraz zobaczymy, co tutaj na... Czy wy to będziecie dobrze widzieć? O! Teraz chyba będzie lepiej. Teraz chyba będzie dobrze.
O, dobra, niech tak będzie. E, ile tych dławików było? Tu jest jedna cewka. Jedna, druga, druga, trzecia, czwarta, piąta, szósta, siedem dławików. Siedem dławików. sześćset dwadzieścia gram. Ponad pół kilo. Ponad pół kilo. Dodając tamte styki, no to będzie siedemset gram. No niecałe kilo, jeśli, jeśli bym policzył jeszcze te, te mostki, o których zapomniałem. siedemset gram. Tu mam sześćset i tamte styki i ten jeszcze i te jeszcze przewody, tak? Dobra, to rzucam jako niesort. Wiadomo, jeszcze dużo jest yy, z tego takich blach, blach stalowych. I także to, to nawet nie ważę. Robię porządek. Jeszcze może obiorę te przewody. No i do następnego razu. A już tutaj mam lodówkę turystyczną. Kijki do nart. To jest chyba aluminium. Tak, to jest aluminium. To jest aluminium. Także taki drut aluminiowy. A to chyba było tu końcówka stalowa. Tak, to jest stalowa końcówka. <clears throat> No dobra, to będzie w następnym filmie. Yy, jeszcze lodówka turystyczna, tak jak mm, powiedziałem. Parę transformatorów, trochę kabli. No zawsze coś się yy, uzbiera i trzeba to odzyskać. Dobra, dzięki za uwagę. Do następnego razu. Pozdrawiam.